Witam Was, moi drodzy. Mamy osiemnasty marzec i chciałam Wam pokazać no, życie ogrodnika. Coś, co wyszło w szklarni, coś, co wyszło w szklarni, super, świetnie, cudownie i coś, co nie do końca wyszło w szklarni, ponieważ te sadzonki pomidorów powinny być o wiele większe, ale one jakoś po przepikowaniu straciły swój wigor, nie chciały ruszyć. Mm, niestety ziemia musiała być nieodpowiednia, ale nie przejmujemy się, ponieważ one teraz dostaną biohumusu i dostaną nawozu z obierek, czyli gotuję obierki i z tego zlewam wodę, rozcieńczam sobie z wodą normalną. Mm, obierki idą dla kur, a woda idzie tutaj pod y, moje roślinki, więc zaraz powinny ruszyć. Ale nie przejmujmy się tym, ważne, że żyją, że są, pójdą też do gruntu, też będzie całkowicie inna historia, ruszą. Ale z tego, co jestem dumna, no spójrzcie, całe uprawy, święta zaraz za pasem, a ja będę miała świąteczne mm, sałatki właśnie z moich upraw. Sorry, dookoła mnóstwo, wszyscy się obudzili i wszyscy przed świętami koszą trawę, więc pewnie słychać dużo kosiarek. A więc tak, co mamy? Szczypiorek, no oczywiście musi być go bardzo dużo. Już koperek jest bardzo ładny. Zawsze się bałam, że koperek boi się mrozu, ale on, jeżeli go posiejecie, wyjdzie wtedy, kiedy powinien, tak? Czyli w szklarni on się tego nie boi. Było minus siedem, tutaj nie wszedł mróz, ponieważ spójrzcie, to jest wyznacznik tego, czy był mróz, czy nie był. To jest papryka, która została posadzona tutaj około sześć tygodni temu. Jak pikowałam, jedna miałam za dużo. Tutaj wrzuciłam i ona też rośnie i nic jej się nie dzieje, ponieważ to jest fajny poliwęglan, sześć milimetrów grubości i nie ma żadnego problemu. Spójrzcie tutaj. <laughs> Na świąteczny stół, jak znalazł, rzodkieweczka. Ta podłużna, tak naprawdę najlepsza w tym momencie, ona taka sprinterka jest, więc ona zdąży zejść mi z foliaka, zanim przyjdzie, zanim przyjdą pomidory. Tam mamy kalarepkę. Było minus sześć na dworzu, a ona tutaj sobie zaczęła rosnąć. Nie ma żadnego problemu, zaraz będzie główki próbowała wiązać, więc jesteśmy super zadowoleni. Tutaj szpinak. Hmm, mogłoby być go więcej. Kiepsko mi tutaj kiełkował. Już go tutaj oczywiście podjadamy sobie dookoła, ale no spójrzcie. Jak zwykle szpinak to matador. I jak jest taki zielony, nie zachowujcie go, nie wiem, nie oszczędzajcie, jedźcie ile tylko wlezie, ponieważ on jak będzie za gorąco, puści pędy nasienne i będziecie mieli po szpinaku. Także teraz bardzo fajnie, bo to jest ze szklarni szpinak, a już mam posiany w gruncie i tam też już będzie niedługo do jedzenia. Ten, <laughs> znaczy teraz dopiero wyrósł, dopiero pierwszy listki pokazał, ale przy takich temperaturach to też szybko przyjdzie jego pora. Yy, tutaj chyba najgorzej <laughs> rukola. No coś jej się nie, nie machnęło, nie chciała się ruszyć. Yy, były trzy rządki, niestety nie wyszły, nie udało się. Małe zbiory, no ale są. Tutaj mamy kolejną rzodkieweczkę, a tutaj była ciekawa rzodkiewka, bo to była rzodkiewka z Lidla i ona była yy, taka mieszanka. No i mamy taką zwykłą rzodkiewkę.
Ach. Niam, niam, niam. Patrzcie, wielka fajna rzodkiewa. Ale mamy też sopelkowatą rzodkiewkę. Widzicie? Taką y, białą. Więc ja sobie wybieram te największe, które mam czerwone, a białe zostawiam. Także niam, niam, niam. Dzisiaj na kolację i na święta będzie rzodkieweczka oczywiście. E, tutaj mamy pikowane rukolę wioletnią. Hmm, nie wiem, czemu akurat wioletnią mam w ten szklarni. Później ją sobie przesadzę do gruntu. E, tutaj mam sałaty, też były pikowane z rozsady mojej. E, tam są rzymskie dwie, ciemna i, i normalna taka, i taka ciemniejsza. No i e, krucha, czyli e, lodowa. E, ja nie będę czekała, aż mi się cała głowa wytworzy, tylko po prostu ja sobie systematycznie obrywam po kolei listki i już zżeramy sobie na kolację. E, no bardzo dużo zjemy z tego na święta, bo o to tu chodzi. No i tutaj, <laughs> to ja Wam mówiłam o tym. To jest pak choi. Kapusta pak choi. Normalnie ona rośnie w oczach. To jest pak choi, a to jest e, niby sprinterka, normalna kapusta, taka spiczasta, więc ona dopiero musi wytworzyć, ona tutaj dopiero próbuje zawiązać sobie główkę. A to jest gotowe do jedzenia. Ja już sobie pomiędzy wybierałam niektóre, niektóre z nich, niektórym obrywałam listki. Ale też trzeba na nią zwrócić uwagę, żeby tutaj nie puszczała pędu y, nasiennego. Jak puści pęd do góry nasienny, trzeba od razu zrywać, zrobić sobie, nie wiem, młodą kapustkę, albo zasmażaną kapustę, albo nie wiem, na styl azjatycki. Ale jeżeli ona już puściła pęd nasienny, bo ona nie lubi ciepła, to wtedy pszt, trzeba ją zjeść i tyle, ale spójrzcie. No po prostu to jest gąszcz jedzenia i to bardzo szybko rośnie. Tutaj mamy musztardowca. O, tutaj codziennie sobie widzicie, obrywam te listki. Im większe, tym lepsze. Nie trzeba dużo myć. Tutaj mamy mizuny, ciemną mizunę i jasną mizunę. To jest taka fajna kapusta, sałatka z takim z charakterem, ze smakiem jakimś, także yy, takie trochę lekko pikantne. Tutaj mam groszek. Yy, Czemu szklarni? Pokusiłam się, żeby go bardzo szybko posiać. Jak go bardzo szybko posiałam, to stwierdziłam, że tutaj nie narobi szkód, a to jest groszek, który jest cukrowy. On ma takie bardzo, bardzo długie groszki i niezbyt czekamy na, o, na groszek taki, na groch bym powiedziała, do zjedzenia, tylko właśnie czekamy na tą łupinę, na tą całą, na ten cały strąg, żeby sobie z całości zjeść. No i tutaj mamy e, kolejne sałaty, bo my lubimy sałaty, kapusty. No i tutaj, jak zawsze mówię, jak macie, jak posiejecie jedną rzodkiewkę, oczekujecie tydzień albo dwa, najlepiej tydzień i kolejcie, siejecie kolejną rzodkiewkę. Jak jedną jecie, to żeby druga wam dorastała. Ja już kolejną mam już w gruncie posianą. Także z rzodkiewką trzeba cały czas, cały czas.
No i spójrzcie, tutaj już ta już niedługo będzie gotowa do jedzenia. Więc w zasadzie bardzo dobrze, ponieważ tamte jeszcze mam sporo i muszę ją zjeść. A tutaj jeszcze czeka parę rzeczy do przepikowania, a to już idzie do gruntu. No i tutaj są chyba ostatnie resztki um, pieczarki. Nie chcę zbytnio już rosnąć. Um, ja się tego nie pozbywam, tylko wezmę sobie to do gruntu, przerzucę, dam troszeczkę nawozu i zobaczymy, może jednak grzybnia się odrodzi. Także moi drodzy, jestem w sumie no, bardzo zadowolona, popatrzcie. Święta już będę miała ze swoimi sałatami. Swoje rzodkiewki już podżeram od dwóch tygodni w zasadzie. Mówię, podżeram, to nie jest na, wiecie, nie wiadomo ile tam się najadłam. Ale no spójrzcie, no taką rzodkieweczkę. No albo tutaj, no chodź rzodkieweczka. No i na kolacyjkę już będzie. A tą sopelkową, no sopelkowa to ona jest taka, że mm, chciałabym jeszcze ją oszczędzić, bo ona urośnie taki długi sopel z niej. Dlatego jeszcze, jeszcze poczekam, tej jeszcze nie będę chciała wyciągać. Także moi drodzy, mam nadzieję, że i wy macie fajne zbiory. Niedługo się będę szykowała do tego, żeby przesadzić tutaj pomidory. Skoro papryka, która tutaj była od sześciu tygodni, nie zmarzła, to i pomidory też nie pomarzną. Szczególnie, że są już tutaj w tym miejscu od dłuższego czasu. Chociaż hmm, ta pogoda jest naprawdę bardzo dziwna. Te dwadzieścia sześć stopni dzisiaj, gdzie pół, półtorej tygodnia temu mieliśmy minusowe temperatury, minus sześć, minus siedem, no to takie dość dziwne. No ale moi drodzy, takie życie ogrodnika, nie możemy być niczego pewni, więc ja pewnie po świętach będę sobie już sadziła pomidorki do gruntu, do foliaczka, do, do mojej szklarni. No i co, moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego na te święta, zdrowych, radosnych i pogodnych. I obyście wy mieli też takie fajne zbiory.